Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Krystian Lejowski z tej strony, witam Was na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Kochani, dzisiaj sobie polecimy przede wszystkim z tematem Catizen Airdrop Pass sezon drugi, jak to się prezentuje i dodatkowo wspomnimy o ciekawostkach NotPixel. Wyszła ciekawa data, myślimy, że w tym tygodniu będzie no na pewno ogłoszenie listingu, bądź od razu listing. To się już wkrótce okaże. Przejdźmy do tematu airdrop, Catizen Airdrop Pass sezon drugi. Jak wiecie, sezon po 90 dniach sezon pierwszy dobiegł końca. Był airdrop, prawda, do odebrania były Cati, tokeny Bombie i tokeny Con, a tak, z Vanilla Finance oraz Sugar Vanilla Finance. I teraz tak, oczywiście jak ktoś tylko patrzył tylko i wyłącznie na tokeny Cati, prawda? Jak ktoś tylko i wyłącznie patrzył na tokeny Cati, no to rzeczywiście jak ktoś codziennie tam kupował na przykład za te 70 centów przez te 100 dni, to jest 70 dolarów, czy tam wyjdzie 50 dolarów, bo to było tam 7, 90 dni, to wyjdzie 67 dolarów, czy tam 60 dolarów na Catizenie, oczywiście tą paczkę za 70 centów, plus tam ten airdrop pass tam, nie wiem, 29 dolarów kosztował bodajże. I tokeny Cati gdzieś tam sprzedał za 90, troszeczkę na minus. Ale pamiętajcie, że airdrop pass to są też tokeny Bombie, tak jak było w sezonie pierwszym, i w sezonie pierwszym tokeny Con z Vanilla Finance. Jeżeli chodzi o sezon drugi, który dokładnie w tym momencie się zaczyna, sezon drugi będzie trwał 90 dni, również tak samo. Również jeżeli chodzi o pulę Cati, na sezonie drugim jest to 10 milionów. Zobaczymy, ile ludzi tutaj będzie jakby uczestniczyło i tak dalej. Po 90 dniach zostaje to podzielone i znowu otrzymujemy tokeny Cati, tokeny Bombie i, uwaga, tokeny Cattea. Ok? Czyli tym razem nie będzie tokenów Con do Vanilla Finance, a będą tokeny Cattea. Vanilla Finance na pewno airdrop będzie w pierwszym kwartale 2025, tak więc może już niedługo. Dobra. Jeżeli chodzi o ten airdrop pass sezon drugi. I kochani, oczywiście dla chętnych, kto jeszcze nie zaczął działać w Bombie czy w Cattea, projekty od Catizen, ekosystemu Catizen, chce się sprawdzić, chce sobie coś podziałać pod airdropa, no to oczywiście zapraszam serdecznie. Jest wiele materiałów na moim kanale, linki również zostawiam pod filmami w opisie. Lecimy z airdrop passem sezon drugi. Jesteśmy teraz Game Center, ok. Zakładka airdrop, tu pewnie będzie zakładka airdrop pass, airdrop, ok. I tutaj mamy.
Mamy rozpisane Total Cattea in S2, sezon drugi 10 milionów, ok, tyle będzie tak jak w sezonie pierwszym. Tutaj mamy My Expected Earn, czyli mój potencjalny zysk i tak dalej. Mamy pierwsze zadania, basic zadania, czyli zalogowanie się do Game Center, podstawowe play a game, zagrać w grę, play Cattea jest, join Catizen Channel, add home screen. To są dodatkowe, bazowe zadania, zrobić jakiś tam level, zalogować się, daily zadania, daily oczywiście, wiadomo, share Catizen to friends. To są takie podstawowe zadania, które na bieżąco trzeba robić. Jak trzeba coś udostępnić, to trzeba. Mamy daily check-in również, czyli za transakcję TON. Mamy daily purchase, czyli jak kupimy, daily purchase, czyli jak kupimy coś na przykład na Catizenie albo kupimy coś na Bombie prawdopodobnie, no to nam po prostu ten daily purchase zalicza. I tutaj mamy inne taski, takie jak gdzieś tam zretweetuj, coś polub, coś i tak dalej, na bieżąco się tutaj pewnie coś takiego będzie pojawiać. Weekendowe zadania, czyli jakby odbierz, a i tu już jest, weekendowe zadania mamy i tu już jest dla premium, ok, weekendowe zadania i tutaj są też dla premium zadania typu doładuj 10 dolarów, 10, 5 tasków dziennie, 10 tasków dziennie, 15 tasków dziennie. Za darmówki są też dodatkowe complete 5, 10, 20 task, za darmowy airdrop pass, też dostajemy po 300. Jeżeli chodzi o airdrop pass achievementy, no to mamy też te premium, gdzie mamy 50, 60 zadań, 70 zadań wykonań, 80, 90, 100 zadań wykonaj, zaloguj się 40 razy do Game Center, zrób 40 check-inów, doładuj za 50 dolarów w tym okresie, za 100 dolarów, za 200, 500, 1000. Dobra. To mamy to. Airdrop Pass, zakładka Airdrop Pass. Generalnie wygląda to tak samo jak wcześniej, czyli mamy do 60 poziomu, prawda? Otrzymujemy tutaj te skrzyneczki. Po tych skrzyneczkach, no tutaj też tych Cattea będzie można sporo naprawdę wyfarmić. Po tych skrzyneczkach mamy skrzynkę taką po 60 poziomie, gdzie po prostu zdobywamy temat. Jeżeli chodzi o premium, buy premium, premium, czekajcie, buy premium, ile tutaj nam wychodzi to premium? 42 dolary, czyli jest generalnie tak, jak było w sezonie pierwszym. W sezonie pierwszym, czekajcie, jeszcze, że w Pluto Top Up Center można było kupić ten Airdrop Pass sezon drugi z 30% zniżką i generalnie w tym momencie również to mamy. Jak możecie zauważyć, Airdrop Pass 29,40, czyli nie płacimy 42 dolary, tylko płacimy 29 dolarów 40 centów, tylko że to musimy kupić w tokenie Cattea, ok? To jest bardzo ważne, że to musimy zakupić w tokenie Cattea. Natomiast to jest pierwszy, to jest wydatek po prostu na airdrop pass, jako na airdrop pass, żeby mieć premium, żeby mieć więcej expa, żeby zdobywać szybciej skrzynki, poziomy i po prostu zgarniać większą ilość tokenów. To jest logiczne, prawda? Próbując kupić Airdrop Pass Premium sezon drugi na Pluto Top Up Center, nie jestem w stanie tego zrobić. Jest jakiś błąd, tak więc po prostu no, czekam, no na pewno no, lepiej go kupić z promocją niż bez, no to jest logiczne, tak więc po prostu czekam, aż będzie to jakby możliwe. No i wtedy tak samo nie można tego premium chyba kupić jeszcze nawet bez promocji na Catizen Game Center. Tak więc czekam, kupimy i zaraz kontynuujemy dalej. Dobra, udało się kupić Airdrop Pass sezon drugi, tak więc możemy sobie już tutaj te wszystkie tematy poodbierać, porobić, achievementy jakieś tam pozyskiwać. Najprostsze questy, no dla kogoś, kto nie chce kupować tego Airdrop Passa sezon drugi, w sensie premium, tak, no bo wiadomo, on jest generalnie darmowy. No ale to jest logiczne, że jak się ma darmowy, no to nie ma co liczyć na to, że tam będą jakieś kosmiczne ilości i że po 90 dniach ty będziesz miał wiesz, jakieś duże ilości tokenów, tak? Czy to będą czy tokenów Bombie, czy tokenów Cattea teraz, no i Cattea, nie? No to jest logiczne, że tak się raczej nie wydarzy. A to z tego względu, że no wiadomo, że zawsze najwięcej idzie dla tych, którzy mają premium. I teraz tak, no widzicie, to jest właśnie ten airdrop pass. No teraz mi otworzyło jakieś tam 2-3 skrzynki, dostałem 330 tutaj tych punktów pod tokeny Cattea, 2300 Bombie, 66 tysięcy Cattea. Już tam trochę wcześniej otworzyłem, mam punktów 1100. Punktów mam 1000, czekajcie. Punktów mam 1100, Bombie już 8441 tysięcy Cattea. Zaraz otwieramy kolejne tematy. Bieżąco zróbcie sobie wszystkie zadania. To jest podstawa, ok? Follow Catizen on Twitter. Oczywiście, że mam go sfollowowanego. Dobra, tu już mi dodało. Zaraz sobie odbierzemy wszystkie expy za tygodniowy temat i tak dalej. Musimy dodać, ja już mam dodanego zresztą. Daily Purchase też już zrobiłem, tak więc sobie odbieramy 300 expa. Kolejne tutaj zadania na bieżąco wszystkie robimy. Dobra, ja sobie porobiłem wszystkie takie podstawowe questy, można powiedzieć. Achievementy też jakieś tam pozbierałem. Kolejne achievementy, no to gdzieś tam na bieżąco się będą oczywiście pojawiać, typu wykonaj 30 tasków, to są już dla premium, tak? To ma premium. Wykonaj 30 tasków, gdzieś tam 40, 50 i tak dalej, i tak dalej, tak jak już wcześniej Wam wspominałem. Tak więc co? Odbieramy sobie resztę tematów, resztę skrzyneczek.
W tym momencie dostajemy, kochani, za te teraz 3400 punktów, 26 tysięcy Cati, 1 068 tysięcy Cattea. Oczywiście te tokeny Bombie, jak i Cattea, jak i Cati otrzymamy po 90 dniach po zakończeniu Airdrop Pass sezon drugi. No to jest chyba logiczne. W tym momencie 4560 punktów, total points uzbieranych w tym momencie już jest 6 833 tysiące. Jeżeli sobie chcecie sprawdzić na ten moment, ile Wam jest należne tutaj jakby tokenów Cati na ten moment, no to sobie po prostu swoje punkty dzielicie przez wszystkie zebrane punkty i mnożycie razy 10 milionów Cati, macie swoją pulę, ale tutaj też możecie bezpośrednio Your Expect Earn tokenów Cati, czyli taka szacowana ilość tokenów Cati na ten moment mi tu pokazuje, że 6672, ale wiadomo, z biegiem czasu ludzie będą dochodzić, kupować airdropasy i tak dalej, i tak dalej, więc to będzie rozdzielane na większą ilość osób, na większą ilość puli, prawda? No ja w tamtej puli otrzymałem 220 tokenów Cati. No. A teraz dopiero początek mi pokazuje, że 6000 otrzymam. Nie, no mógłbym 6000 otrzymać. Było spoko. No ale to się wszystko zmieni w perspektywie 90 dni oczywiście. Tak więc to jeżeli chodzi o nasz airdrop pass. Zapraszam wszystkich serdecznie oczywiście już teraz do nowej gry od Catizen Game Center, Cattea, nowiutka, świeżutka gierka, gdzie zbieramy sobie na bieżąco tokeny. Tak samo teraz w Airdrop Passie też tam sobie zbieramy, dokładamy tokeny. Tak więc ja wszystkich serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś jest chętny do działania w sezonie drugim, w tematach i chce sobie kupić Airdrop Pass Premium dla chętnych, link do Pluto, Top Up Pluto, tam gdzie jest ta zniżka minus 30%, jeżeli płacisz w tokenach Cati, dam w opisie tego filmu. Tak? Żeby kupić za tokeny Cati, to musisz mieć portfel Tonchain oczywiście, Tonkeeper na przykład. Tam przesłać sobie na przykład jednego tona na opłaty transakcyjne i daną ilość tokenów Cati, która jest potrzebna do zakupu po prostu airdrop passa minus 30% zniżki. Na sam koniec jeszcze notpixel, bo o tym chciałem wspomnieć. No oczywiście tutaj cały czas czekamy bardzo mocno na naszego NotPixela. Co się wydarzyło? NotPixel dodał flagę, dodał jakby globalny szablon, który można zamalować, tak? No jest praktycznie, no jest można powiedzieć praktycznie zamalowany. No ta flaga jest zamalowana, notpixel oczywiście. I ten szablon ma też datę, tak? Jest to January 22. No czyli Styczeń, 22 stycznia, prawda? Co się wtedy wydarzy? Czy to będzie informacja o dniu listingu, czy to będzie już listing? Aczkolwiek no to by było bardzo szybko, jakby dali datę, na przykład dzisiaj jest 20, daliby, 20, że 22 to jest niby listing. Generalnie jest to możliwe, nie? Znając ich, jest to możliwe. Zobaczymy, co się jutro wydarzy. Ok? Co się jutro wydarzy? Jeżeli jutro będą jakieś informacje z giełd, czy cokolwiek, że jutro na przykład 22 rusza PX i tak dalej, no to super. Jeżeli nie będzie, no to prawdopodobnie 22 stycznia, tak jak tutaj jest ta data na NotPixelu, zobaczymy informację odnośnie, kiedy będzie listing, tak? Tak więc czekamy cierpliwie do tego 22, czy do jutra zobaczymy, czy po drodze przez te 2 dni kolejne będą jakieś dodatkowe informacje. To jest dla nas kluczowe. Kochani, dzięki za dzisiaj. Zachęcam wszystkich do działania w ekosystemie oczywiście Catizen pod airdropa. Jeżeli działacie w Bombie, jeżeli działacie w Cattea, pamiętajcie, że oczywiście jak ktoś działa tylko na jakby darmowej wersji, czyli nic nie kupuje i tak dalej, zawsze trzeba mieć świadomość tego, że wtedy, no wiadomo, że ta nagroda potencjalna, ten airdrop, on nie będzie duży i nie ma co się spodziewać, że to będzie jakieś duże kwoty. Ktoś ma czas, może sobie grać na kilka telefonów, na kilka telegramów, kilka kont. Oczywiście robić sobie to z automatu, po części, poniekąd. A można sobie kupować VIPy na Bombie na przykład, załóżmy, prawda? Airdrop Pass teraz sezon drugi, żeby po prostu otrzymać więcej Bombie później finalnie, żeby otrzymać więcej Cattea i żeby otrzymać na przykład tokeny Cati, prawda? No. Zobaczymy, co będzie za 90 dni, jak będzie wyglądał rynek altów, jak będzie wyglądała cena również tokena Cati, bo w tym momencie gdzieś tam ta cena jest, nie wiem, 0,30 centów chyba bodajże coś takiego. Tak więc zobaczymy, co się będzie po prostu działo. W międzyczasie też może będzie airdrop tokena Bombie. Są teraz spekulacje, że może on będzie właśnie za 90 dni, po tym airdrop sezon drugi, ten airdrop na Bombie również, aczkolwiek moim zdaniem nawet może być w trakcie. No ale zobaczymy. Może być tak, ja tak też ostatnio spekulowałem, że to może być 2-3 miesiące. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Prawda? Dajcie znać, jak tam u Was, czy kupujecie airdrop Pass Premium, czy nie, czy jakby odpuszczacie, jak to u Was wygląda, jakie jest Wasze nastawienie. Ja osobiście działam. Pamiętajcie, że airdrop Pass to nie są tylko tokeny Cati, ok? Tylko to są też tokeny Bombie, to są też tokeny teraz Cattea, prawda? I oczywiście można działać na wersji Basic, bez, kochani, premium, tak? Kto ma premium, zawsze zgarnia więcej, to jest logiczne. Tak to wygląda. Dzięki, kochani, za lajki, za subskrypcję. Pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, hej.